Stoisz w kolejce, ale to nie koncert, to nie park rozrywki. To najbardziej śmiercionośna kolejka na Ziemi. Jesteśmy powyżej 8000 metrów, w tak zwanej strefie śmierci Everestu. Powietrze jest rozrzedzone. Każdy oddech odbiera energię. Zimno przenika aż do kości. Przed nami Hillary Step. Wąska przełęcz, ostatnia przeszkoda przed dachem świata. Ale ścieżka jest zablokowana. Scena wydaje się absurdalna. Dziesiątki wspinaczy, jeden za drugim, czekający na swoją kolej. Uwięzieni w miejscu, gdzie ciało już liczy ostatnie sekundy. Sztuczny tlen się kończy, nogi drżą, umysł traci jasność, a każda minuta stania może być ostatnią. To w tym otoczeniu rozegrała się jedna z najbardziej pamiętnych historii Everestu. Christopher John Kulish był tam. 62 lata, prawnik z Colorado, człowiek rodziny, dyscyplinowany alpinista. Nie był lekkomyślny, nie szukał sławy. Jego cel był jasny – ukończyć 7 szczytów, najwyższe góry każdego kontynentu. Zdobył już Kilimandżaro, Aconcagua, Denali, Vinson, Elbrus. Został tylko Everest. W maju 2019 roku postanowił zmierzyć się z ostatnim wyzwaniem. Dołączył do nepalskiej wyprawy. Trenował, przygotowywał się i wyruszył na najbardziej zatłoczony sezon w historii tej góry. Setki wspinaczy. Wąskie okno dobrej pogody, a rezultat? Śmiertelne korki powyżej 8000 metrów. Chris trzymał się planu, krok po kroku, świadomy, że każda godzina się liczy. I tak 27 maja 2019 roku, tuż po wschodzie słońca, dotarł do najwyższego punktu Ziemi, 8849 metrów. 7 szczytów zostało ukończonych, marzenie całego życia spełnione, ale Everest ma okrutną zasadę. Zdobycie szczytu to tylko połowa drogi. A dla Christophera Kulisha zejście nigdy się nie skończyło. Christopher mieszkał w Boulder, Colorado, mieście otoczonym górami, miejscu, gdzie horyzont zawsze przypominał o większych wyzwaniach. W życiu zawodowym był prawnikiem. Pracował w ciszy. Dokładny, oddany, dyskretny. Nie szukał reflektorów. Wolał spokojną i przewidywalną rutynę, ale poza sądami Chris miał inną pasję. Alpinizm. To w tym świecie lodu, wiatru i wysokości czuł się kompletny. Nie pojawiał się w magazynach, nie udzielał wywiadów, nie szukał oklasków w mediach społecznościowych. Wspinał się, bo tego potrzebował, a Boulder dawało wiele możliwości. Colorado jest pełne słynnych Fourteeners, gór powyżej 4000 metrów. To tam Chris zdobywał doświadczenie. To tam ćwiczył ciało i umysł, by przetrwać zimno i wyczerpanie.
Te pierwsze osiągnięcia budowały jego fundament, uczyły cierpliwości, uczyły dyscypliny, pokazywały, że góra nigdy nie wybacza pośpiechu. Z czasem Chris postanowił, że chce więcej. Chce zmierzyć się z największymi szczytami Ziemi. Tak narodził się projekt, który poprowadził jego życie. 7 szczytów. W Afryce wspiął się na Kilimandżaro, 5895 metrów, tak zwany dach Afryki. Długa wspinaczka, pełna zmiennych terenów i chłodu na szczycie. W Ameryce Południowej zmierzył się z Aconcagłą, 6961 metrów, jedna z najbardziej wietrznych gór świata. Tam rozrzedzone powietrze nie daje wytchnienia. W Ameryce Północnej zdobył Denali, 6190 metrów, uważany przez wielu za trudniejszy niż sam Everest, ekstremalne zimno, burze, które zatrzymują wyprawy na dni, wyzwanie, w którym tylko wytrwałość pozwala iść dalej. Na Antarktydzie pokonał lód i izolację. Vinson Massif, 4892 metry, jeden z najbardziej odległych szczytów planety. Tam samotność jest równie niebezpieczna jak zimno. W Europie zdobył Elbrus, 5642 metry. Górę lodowców zdradliwych i niebezpiecznych, wspinaczka wymagająca techniki i stałej uwagi. Każde osiągnięcie wzmacniało tę samą pewność. Chris był coraz bliżej. Lista była prawie pełna. Został tylko Everest, 8849 metrów. Najbardziej pożądany szczyt świata. Ostateczne marzenie 7 szczytów. Nie mówił o tym publicznie, ale dla rodziny, dla bliskich przyjaciół było jasne. To był cel, który kierował jego życiem. Cicha obsesja. Nie gonił za nagrodami, nie szukał sponsorów. To był pakt z samym sobą. Chris przygotowywał się spokojnie, bez pośpiechu. Każda wyprawa była planowana w najmniejszych szczegółach. Każdy krok obliczony. W wieku 62 lat miał już solidną karierę. Widział świat z wysokości różnych kontynentów. Udowodnił, że potrafi wytrzymać zimno, wiatr i samotność. Ale było w nim puste miejsce, brakujący element układanki. Everest. Ukończenie 7 szczytów było czymś więcej niż wyzwaniem. Było misją życia, czymś, czego nie porzuciłby aż do końca. Podczas gdy wielu widziało w Everestie chwałę i sławę, Christopher Kulish widział w nim zakończenie. Kropkę kończącą podróż. Nieuniknione przeznaczenie wszystkiego, co rozpoczął dekady te wcześniej. W maju 2019 roku dołączył do nepalskiej wyprawy. Nie był przygodnym amatorem, był weteranem. Traktował Everest jako ostatni etap projektu życia. Na kilka miesięcy wcześniej już się przygotowywał. Trening fizyczny, kontrola wytrzymałości, dopasowanie sprzętu. Wszystko musiało być gotowe na strefę śmierci. Everest wymaga więcej niż siły.
Wymaga logistyki, wymaga adaptacji do rozrzedzonego powietrza i cierpliwości, by czekać na właściwe okno pogodowe. Ale ten sezon miał być inny. Miał być naznaczony czymś bez precedensu, tłokiem. Rekordowa liczba pozwoleń wydanych przez rząd Nepalu, setki wspinaczy na tej samej górze, wszyscy walczący o te same nieliczne dni stabilnej pogody. Niebezpieczny scenariusz. Okna dobrej pogody są krótkie. Dni, w których wiatr ustaje i wspinaczka jest możliwa. Jeśli wielu próbuje w tym samym czasie, rezultat jest przewidywalny. Korek w samym sercu strefy śmierci. Niekończąca się kolejka powyżej 8000 metrów. To w tym sezonie jedno zdjęcie stało się symbolem. Obiegło cały świat. Przedstawiało jedną linię wspinaczy schodzących ze szczytu. Ciała ustawione w szeregu na wąskiej grani, mniejszej niż stół. Obraz obiegł gazety, czasopisma, media społecznościowe. Everest, kiedyś widziany jako symbol zwycięstwa, teraz wyglądał jak zakorkowana autostrada. Zdjęcie nie pokazywało każdej tragedii, ale uchwyciło portret duszącego sezonu. Chris wiedział o tym ryzyku. I tam był, w tym samym czasie, stając wobec tych samych opóźnień. Nawet jeśli nie znalazł się dokładnie w chwili uwiecznionej na zdjęciu, żył tą samą rzeczywistością. Czas płynął, tlen malał, margines bezpieczeństwa kurczył się. Jego wyprawa nie była największa, ani najszybsza, ale była zorganizowana, doświadczeni szerpowie, niezawodny sprzęt i determinacja kogoś, kto nie odpuści. Obóz bazowy był pierwszym krokiem, setki namiotów barwiły lodową dolinę. Wyglądało to jak małe miasteczko, ale kryło napięcie i niepewność. Każdego dnia Chris posuwał się naprzód. Obóz pierwszy, potem obóz drugi. Przechodząc przez zdradliwy lodowiec Khumbu, mijając szczeliny i bloki lodu, które mogły się załamać bez ostrzeżenia. Z obozu drugiego kierował się do obozu trzeciego, już powyżej 7000 metrów. Tam ciało zaczynało słabnąć. Krótki oddech, ciężkie mięśnie, zmęczenie, które nie znikało nawet we śnie. W obozie czwartym, ostatnim przystanku przed szczytem, panowała atmosfera cichej wojny. Namioty przytwierdzone linami, tlen przechowywany jak skarb, wspinacze zbierający siły na decydującą noc. To stamtąd Christopher wyruszył. W nocy z 26 na 27 maja jego zespół rozpoczął ostateczny atak. Latarki rozświetlały śnieg, liny poręczowe wyznaczały trasę. Każdy krok był obliczonym wysiłkiem. Rozrzedzone powietrze spowalniało wszystko. Rękawice utrudniały nawet przypięcie prostego karabinka. Zimno smagało skórę, a umysł walczył z otępieniem. Chris posuwał się naprzód i wiedział, jest blisko. Hillary Step wyrastał przed nim. Wąska, odsłonięta przeszkoda, przez którą przechodzi tylko jedna osoba naraz. I tam, Kolejka pojawiła się znowu. Minuty oczekiwania. Ciała ustawione w szeregu. Czas grający przeciwko każdemu wspinaczowi. Mimo to wytrzymał, pokonał przełęcz i ruszył dalej ku szczytowi. Rankiem 27 maja, tuż po wschodzie słońca, Christopher Kulish osiągnął najwyższy punkt Ziemi. Tam, z wiatrem tnącym twarz i nieskończonym horyzontem wokół, zrealizował marzenie całego życia. 7 szczytów było zakończonych. Kilimandżaro, Aconcagua, Denali, Vinson, Elbrus i teraz Everest. Cykl został zamknięty. Nie było świętowania, nie było krzyków, tylko ciche zwycięstwo człowieka, który dotarł tam, gdzie niewielu dociera. Ale na Everestie szczyt to nie koniec. To tylko połowa drogi. A dla Christophera najtrudniejsza część dopiero miała nadejść. Zejście jest zawsze najniebezpieczniejszym momentem. To wtedy ciało jest już wyczerpane. To wtedy kończy się tlen. To wtedy umysł nie reaguje tak, jak powinien. Wspinacze nazywają ten rejon strefą śmierci. Powyżej 8000 metrów ludzkie ciało się nie adaptuje. Powietrze ma tylko 1/3 tlenu w porównaniu z poziomem morza. Każda komórka zaczyna zawodzić. Serce bije szybko nawet w spoczynku. Płuca walczą o powietrze, którego jakby nie było. Trawienie zatrzymuje się. Myślenie zwalnia. To ciało wchodzące w stan załamania. I w tym środowisku każda minuta się liczy. Ale w roku 2019 wiele minut zostało zmarnowanych w kolejkach. Na Hillary Step wąskie gardło było nieuniknione. Przejście, przez które przechodzi tylko jedna osoba naraz. Kto czekał? Czekał nieruchomo. A stojąc tracił ciepło, energię i tlen. Niektórzy próbowali wyprzedzać, ale zmiana lin na stromym zboczu z drętwiejącymi dłońmi i zamglonym umysłem oznaczała ryzyko własnego życia. Większość wolała czekać, a zegar nie zatrzymywał się. Niżej na South Col, czyli obozie czwartym, sytuacja nie była inna. Namioty trzepotały na wietrze. Rozrzedzone powietrze wysysało siły nawet w spoczynku. Nie było bezpiecznego miejsca na regenerację. To był tylko punkt przejściowy, w górę lub w dół. W tamtym sezonie kolejki stały się wrogiem równie śmiertelnym jak lawiny. Wspinacze posuwali się centymetr po centymetrze. Niektórzy mdleli w połowie trasy, inni nie byli w stanie już się podnieść. Z każdym opóźnieniem szansa powrotu malała. Tlen dodatkowy się kończył, a bez tlenu ciało szybko się wyłączało.
Relacje są jasne. W maju 2019 roku na Everestie zginęło co najmniej 11 osób. Nie wszystkie w lawinach, nie wszystkie w upadkach. Wiele po prostu przestało oddychać po godzinach spędzonych w kolejkach. Zdjęcie, które obiegło świat, pokazywało to. Niekończącą się linię wspinaczy na grani w pobliżu szczytu, jak korek w samym sercu strefy śmierci. Dla obserwujących z zewnątrz wydawało się to absurdem, ale dla tych, którzy tam byli, to była rzeczywistość. To zdjęcie pochodziło z konkretnego dnia. Ale powolność powtarzała się w wielu wyprawach tego sezonu. Chris nie znalazł się na najsłynniejszym obrazie, ale spotkał go ten sam los, te same kolejki, to samo czekanie, które pożerało cenne minuty. Inni nie mieli tyle szczęścia. Jeden z indyjskich wspinaczy zasłabł podczas zejścia. Przewodnik zmarł z wyczerpania blisko szczytu. Szerpowie opowiadali o ciałach nieruchomych, niezdolnych do dalszego ruchu. Strefa śmierci nie wybacza rozproszeń. Nawet drobne błędy mogą być śmiertelne. Źle dopasowana maska. Butla z tlenem, która kończy się przed czasem. Opóźnienie o pół godziny, które staje się wyrokiem. Chris posuwał się naprzód w tym otoczeniu. Zdobył szczyt, ale wciąż musiał przeżyć zejście. Każdy krok był wolniejszy od poprzedniego. Ciało spalało energię szybciej, niż mogło ją odzyskać. Rezerwy były na granicy, a czas działał przeciwko niemu. Tam nie istnieje prawdziwy odpoczynek. Zatrzymanie oznacza wychłodzenie ciała, oznacza marnowanie tlenu, który później będzie potrzebny. W tamtym sezonie to czekanie zabijało. I lista ofiar to potwierdziła. To nie byli tylko nowicjusze, to nie byli tylko turyści bez przygotowania. Byli też doświadczeni ludzie, przeszkoleni, którzy po prostu nie zdołali wrócić. Różnica nie tkwiła tylko w sile. Tkwiła w okrutnej matematyce czasu. Jeśli pozostajesz zbyt długo powyżej 8000 metrów, ciało nie wytrzyma. Chris również został wciągnięty w tę logikę. Nie liczyła się dyscyplina, nie liczyło się przygotowanie. Kolejka wyrównywała wszystkich. Dla niego każda minuta stania była kolejnym wrogiem. South Col to ostatni obóz przed zejściem ostatecznym. Lodowa platforma powyżej 8000 metrów. Tam nic nie jest bezpieczne. Tam każda minuta kosztuje drogo. To tam dotarł Christopher po spełnieniu marzenia. 7 szczytów było ukończonych, ale ciało już domagało się zapłaty. Rozrzedzone powietrze wysysało siły. Nogi prawie nie reagowały. Zimno przenikało przez ubrania wysokogórskie, a umysł już walczył o zachowanie.
jasności. Nagle Chris upadł, runął w samym obozie czwartym, niespodziewane załamanie. Cisza, która przeraziła jego towarzyszy. Szerpowie pobiegli mu na pomoc, podali tlen, poprawili maskę, próbowali reanimować. Przez chwilę była nadzieja. Ciało zareagowało lekko. Krótkie ruchy. Sygnał, że może jednak przetrwa. Ale poprawa nie trwała długo. Wkrótce Chris znów stał się nieruchomy. Każdy oddech był minimalnym wysiłkiem. Każda sekunda zdawała się ciągnąć go niżej. Koledzy próbowali prostych manewrów. Masowali ramiona i klatkę piersiową. Sprawdzali krążenie. Wołali go po imieniu. Nic. Wysokość nie wybaczała. Ciało Christophera zawodziło. Niektórzy wierzyli w atak serca, inni w skrajne wyczerpanie. Prawda nigdy nie została potwierdzona, ale wynik był ten sam. South Col nie jest miejscem na nagłe przypadki. Nie ma tam szpitali, nie ma sprzętu, tylko kruche namioty, odliczany tlen i wyczerpane ciała. Ratunek powyżej 8000 metrów jest niemal niemożliwy. Nawet pomoc może oznaczać śmierć. Każdy przewodnik Szerpa jest już na granicy sił. Przeniesienie nieprzytomnego ciała wymaga energii, której nikt nie ma. Nie ma helikopterów, które sięgają tej wysokości. Nie ma czekającego zespołu medycznego. Jest tylko góra. Próbowali. Zrobili wszystko, co mogli. Ale szybko zrozumieli, że Chris już nie zareaguje. Nadzieja zgasła tak szybko, jak się pojawiła. Podczas gdy wiatr smagał South Col, prawda stała się oczywista. Christopher Kulish już stamtąd nie zejdzie. Człowiek, który zdobył 7 szczytów, przegrał ostatnią walkę. Inni wspinacze przechodzili obok, niektórzy nieświadomi, inni zbyt słabi, by się zatrzymać. W strefie śmierci pomoc może oznaczać umieranie razem. Nikt nie ignoruje towarzysza. Ale wszyscy znają okrutną zasadę Everestu. Powyżej 8000 metrów każdy musi ratować najpierw siebie. Obóz czwarty stał się ostatnim miejscem Christophera. Nie było krzyków, nie było dramatycznej sceny, tylko cisza. Mężczyzna w wieku 62 lat. Prawnik z Colorado. Dyscyplinowany alpinista, teraz nieruchomy, w najbardziej śmiercionośnym punkcie Ziemi. Jego ciało zostało tam. Everest zatrzymuje tych, którzy nie potrafią wrócić, a dla rodziny została tylko wiadomość. Szerpowie i koledzy przekazali informację na dół. Chris nie przeżył zejścia. Marzenie zostało spełnione, ale cena była ostateczna. Chwila, w której zgasła nadzieja, naznaczyła wszystkich wokół. Ci, którzy wciąż musieli zejść, wiedzieli, że czas biegnie przeciwko nim. Śmierć Christophera była także ostrzeżeniem. Everest nie zabija tylko lawinami, nie zabija tylko upadkami, zabija ciszą, zabija słabością, która przychodzi bez ostrzeżenia.
Wiadomość obiegła świat. Amerykański prawnik w wieku 62 lat zmarł na Everestie. Nie w lawinie, nie w upadku, ale w kolejce. Zdjęcia z tamtego sezonu już krążyły. Fotografia niekończącej się kolejki wspinaczy na Hillary Step zdążyła zyskać rozgłos kilka dni wcześniej. A teraz tragedia Christophera nadała problemowi ludzką twarz. Światowe media nie zwlekały. Umieszczały zdjęcie kolejki obok nagłówków o jego śmierci i pytały, czy Everest stał się śmiertelnym korkiem? Presja spadła na Nepal. Rząd wydał rekordową liczbę pozwoleń w roku 2019. Ponad 300 zezwoleń na próbę zdobycia szczytu. Wielu bez realnego doświadczenia w górach wysokich. Krytyka była bezpośrednia. Sprzedawano zbyt wiele pozwoleń, a to pchało setki ludzi w te same krótkie okna pogodowe. Prosty rachunek, który kończył się tragediami. Weterani alpinizmu potwierdzali to, czego już się obawiali. Everest stał się przemysłem, przewodnicy, firmy i władze walczące o zysk, a ryzyko przerzucane na barki tych, którzy się wspinali. Dla wielu śmierć Chrisa nie była wypadkiem. Była konsekwencją, konsekwencją systemu, który przedkładał liczby nad bezpieczeństwo, ale była w tym okrutna ironia. Christopher nie był nowicjuszem, nie był niedoświadczonym turystą. Był przygotowany, był zdyscyplinowany. Ukończył już 6 z 1907 szczytów. Miał lata wspinaczki w Colorado i na świecie. Wiedział, jak szanować wysokość, zimno, wyczerpanie. A mimo to nie wrócił. Ten szczegół sprawił, że wszystko stało się jeszcze cięższe. Skoro nawet ktoś taki jak Chris mógł tam umrzeć, co powiedzieć o tylu ludziach, którzy przychodzili bez żadnego przygotowania? Społeczność zareagowała oburzeniem. Weterani domagali się zmian. Mniej pozwoleń, surowszych kryteriów, firm ściśle kontrolowanych. Ale kolejne sezony pokazały, że niewiele się zmieniło. Specjalistyczne magazyny wskazały innego wroga – kulturę selfie na szczycie. Cenne minuty tracone dla zdjęcia chwały. Minuty, które w kolejce mogły kosztować życie. Śmierć Christophera stała się symbolem. Nie chodziło tylko o niego. Chodziło o górę. O Everest zamieniony w kolejkę, gdzie czekanie może zabić. Jego siostra powiedziała, że nie szukał sławy, nie chciał uznania, chciał tylko zakończyć osobiste marzenie. I to wzmocniło obraz Chrisa jako wzoru, człowieka spokojnego, oddanego, ofiary nie lekkomyślności, ale systemu, który dusi najwyższą górę ziemi.
Everest się nie zmienił, wciąż jest nieubłagany. Zmieniło się to, co zbudowano wokół niego. Nadmierne pozwolenia, masowa turystyka, zysk ponad bezpieczeństwo. Chris stał się dowodem, że nawet najbardziej przygotowani mogą zostać wciągnięci w tę grę. Nie popełnił błędu, nie był nieostrożny, był po prostu w złym sezonie, w złej kolejce, w złej minucie. Dziś jego historia jest wspominana jako ostrzeżenie, nie tylko dla tych, którzy marzą o Evereście, ale dla wszystkich, którzy wierzą, że doświadczenie zawsze wystarczy, bo na współczesnym Evereście nawet to może nie wystarczyć. Christopher Kulish spełnił marzenie. Dotarł na szczyt Everestu. Ostatni z 7 szczytów, najwyższy punkt Ziemi. Ale jego zwycięstwo nie miało powrotu. Zejście stało się jego granicą. South Col stał się jego ostatnim przystankiem, a cisza góry była jego pożegnaniem. Nie było lawiny, nie było upadku, nie było burzy. Było tylko czekanie. Był tylko czas stracony w kolejkach. Minuty, których nikt nigdy nie odzyska. Chris nie wrócił do Boulder, nie wrócił do swojej rodziny, nie wrócił, by opowiedzieć o swoim osiągnięciu. Ciało Christophera zostało na górze, tak jak tylu innych, którzy nigdy nie wrócili. Everest zatrzymuje tych, którzy zawodzą podczas zejścia i przypomina światu, że tam nie ma żadnych gwarancji. Jego śmierć nie była widowiskiem, nie była triumfalnym nagłówkiem, była tylko zimnym przypomnieniem, jak Everest karze nawet najlepiej przygotowanych. Na końcu została tylko jedna fraza. Prosta, okrutna i prawdziwa. Na Evereście nie zabił go upadek, nie zabiła go lawina. Zabiło czekanie, zabiła kolejka. To najbrutalniejsze oblicze najwyższej góry planety. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną do końca.